Dlaczego muszę być ochrzczony? Pełna prezentacja, proszę obejrzyj do końca. Dlaczego chrześcijanie nalegają na chrzest? Co on oznacza i dlaczego jest tak istotny? W tym pełnym materiale wideo zagłębiamy się w Pismo Święte, historię Kościoła i chrześcijańską tradycję katolicką, prawosławną, a także protestancką, abyś mógł zrozumieć prawdę o chrzcie. Proszę obejrzyj do końca i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dlaczego muszę być ochrzczony? To pytanie zadają sobie miliony ludzi. I jeśli oglądasz to wideo, jest duża szansa, że ty również o tym myślałeś. Pozwól, że zacznę od tego. Proszę, nie wyłączaj. Poświęć mi pełną uwagę przez najbliższe kilka minut. Obiecuję ci, że pod koniec tej prezentacji zrozumiesz, dlaczego chrzest nie jest tylko symbolem. To nie jest tylko rytuał. To coś niezbędnego. To kwestia życia, śmierci i życia wiecznego. Oto, co dziś omówimy. Co Biblia mówi o chrzcie. Dlaczego sam Jezus został ochrzczony? W co wierzyli pierwsi chrześcijanie? Dlaczego różne kościoły katolicki, prawosławny, protestancki uważają chrzest za konieczny? Co dzieje się duchowo podczas chrztu? Najczęstsze wątpliwości i nieporozumienia. I na końcu, dlaczego ty osobiście potrzebujesz chrztu? Zostań ze mną, mówimy tu o twojej duszy. Biblia i chrzest. Zacznijmy od Słowa Bożego. Ewangelia Marka 16 i 16 setnych, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. To mówi Jezus, nie kaznodzieja, nie teolog, Jezus. Ewangelia Jana 3:5, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Niech to do ciebie dotrze. Aby wejść do Królestwa Bożego, Jezus mówi, że musisz narodzić się z wody i ducha. To nie jest opcjonalne. To nie jest tylko publiczne wyznanie wiary. To duchowe narodzenie się na nowo, prawdziwe, przemieniające. Jezus został ochrzczony, dlaczego? Zastanów się, jeśli Jezus, bezgrzeszny Syn Boży, został ochrzczony, co to nam mówi? Ewangelia Mateusza 3:13-17 Jezus przychodzi do Jana Chrzciciela i mówi, uczyń to teraz, bo godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Jezus uświęcił wody przez to, że do nich wszedł. Nie potrzebował odpuszczenia grzechów, ale pokazał nam drogę. Jeśli dla Niego było to konieczne, by wypełnić sprawiedliwość, co z nami? W co wierzył Kościół pierwotny? Od najwcześniejszych wieków chrześcijanie widzieli chrzest jako coś więcej niż symbol. Didakche, napisane około 70 roku po Chrystusie, opisuje chrzest jako konieczny do wejścia do Kościoła.
Ojcowie Kościoła, święty Augustyn, święty Justyn Męczennik, Tertulian, wszyscy podkreślali, że w chrzcie zostajesz obmyty z grzechu pierworodnego, otrzymujesz Ducha Świętego, wchodzisz do ciała Chrystusa, zostajesz opieczętowany jako dziecko Boże. Pierwszy list świętego Piotra 3:21 mówi jasno. Chrzest teraz was zbawia. Jedność wśród kościołów. To coś pięknego. Nawet przy wszystkich różnicach między wyznaniami chrześcijańskimi chrzest nas jednoczy. Kościół katolicki naucza, że chrzest jest pierwszym sakramentem zbawienia. Kościół prawosławny widzi w chrzcie początek przebóstwienia, zjednoczenia z Bogiem. Większość kościołów protestanckich uznaje chrzest za nakaz Chrystusa i konieczny akt posłuszeństwa. Możemy się różnić co do sposobu i momentu chrztu, niemowlęta czy dorośli, zanurzenie czy też polanie, ale zgadzamy się, że jest on konieczny. To powinno ci coś powiedzieć. Jeśli wszyscy chrześcijanie od Rzymu po Moskwę, od Afryki po Nashville się z tym zgadzają, to nie jest tylko tradycja. To prawda. Co się dzieje podczas chrztu? Zejdźmy głębiej. Co się właściwie dzieje, gdy ktoś jest ochrzczony? Duchowo, jesteś oczyszczony z grzechu, rodzisz się na nowo jako dziecko Boże. Zostajesz naznaczony niezatartym znamieniem, włączony do ciała Chrystusa, Kościoła. Otrzymujesz Ducha Świętego. To nie magia, to łaska. To nadprzyrodzona przemiana, niewidzialna dla oka, ale jak najbardziej rzeczywista w duszy. Najczęstsze wątpliwości. Możesz pomyśleć, ale ja już wierzę w Jezusa. Czy to nie wystarczy? List świętego Jakuba 2:19 mówi: wierzysz, że Bóg jest jeden. Słusznie czynisz, również i złe duchy wierzą i drżą. Wiara to początek, ale Jezus nie powiedział, tylko wierz. On powiedział, idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Mateusza 28:19. Jeśli naprawdę wierzysz w Jezusa, dlaczego nie miałbyś być Mu posłuszny? Pytania do ciebie. Pozwól, że zapytam. Czy zostałeś ochrzczony wodą i Duchem Świętym? Czy twój chrzest odbył się w imię Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha Świętego? Jeśli nie, co cię powstrzymuje? Zostaw komentarz poniżej. Jaka jest twoja historia? Zastanawiałeś się nad tym pytaniem. Zostałeś ochrzczony jako niemowlę i zastanawiasz się, czy to się liczy. Porozmawiajmy. Ta społeczność jest tu dla ciebie. Moje wezwanie do działania, ostatnie słowa. Chcę teraz zwrócić się bezpośrednio do ciebie. Zostałeś stworzony przez Boga z miłości, z konkretnym celem. A On wzywa cię, byś narodził się na nowo, nie tylko emocjonalnie, nie tylko duchowo, ale sakramentalnie.
Chrzest to nie tylko Twoje przyjęcie Jezusa. To Jezus, który przyjmuje Ciebie, obmywa Cię, pieczętuje i włącza do swojego Kościoła. Nie czekaj, jutro nie jest gwarantowane. Jeśli nigdy nie byłeś ochrzczony, szukaj tego. Jeśli nie jesteś pewny swojego chrztu, zadawaj pytania, porozmawiaj z księdzem lub pastorem, dowiedz się. Bo pewnego dnia staniesz przed Bogiem. I pytanie nie będzie brzmiało, czy byłeś duchowy. Tylko, czy wszedłeś do Królestwa przez wodę i ducha. Jeśli ten film Ci pomógł, proszę, polub, subskrybuj, udostępnij komuś, kto zastanawia się nad chrztem. I co najważniejsze, zostaw swoje przemyślenia w komentarzu. Idźmy razem tą drogą. Niech Cię Bóg błogosławi. I pamiętaj, zostałeś stworzony do życia wiecznego. Rozpocznij to życie przez chrzest.